Po kilku latach przerwy do Neptuna Końskie powrócił Jarosław Komisarski, popularny komisarz. Niegdyś był stoperem koneckiego zespołu. Trenował także juniorów starszych. Teraz będzie szkoleniowcem pierwszej drużyny. We wtorek zawodnicy Neptuna po około dwumiesięcznej przerwie wrócili na murawę i mają trenować aż do startu nowego sezonu. Z kamerą byliśmy na pierwszym treningu po koronawirusowej przerwie. Rozmawialiśmy z trenerem Jarosławem Komisarskim. Według rządowych wytycznych na otwartych pełnowymiarowych boiskach piłkarskich może przebywać 22 zawodników oraz trenerzy. Na stadion przy ulicy Sportowej we wtorek stawił się komplet graczy. Z kadry zgodnie z przekazanymi nam informacji odszedł tylko Bartosz Malinowski. Pierwsze zajęcia to poznanie się z nowym trenerem i praca nad kondycją. Nam udało się porozmawiać z trenerem Jarosławem Komisarskim o swojej karierze i lokalnym rynku piłkarskim.
Prawie 7 lat tutaj byłem. I później dostałem propozycję jak gdyby trenowania Partyzanta, no i poszedłem. No, skorzystałem. Wcześniej uprzedzałem, że po jakimś tam okresie odchodzę i no i tak się stało, no. A później znowu jak gdyby wróciłem trochę do grania. Też byłem zawodnikiem Neptuna w międzyczasie, bo akurat potrzebowali. Mam nadzieję, że wtedy ja akurat pomogłem. No i później znowu jak gdyby znowu wróciłem do trenowania, tak?
I byli juniorzy Neptuna i był Partyzant, tak? W dobrej kolejności mówię?
Tak. No juniorzy starsi Neptuna byli. Wcześniej też był Partyzant, zrobiłem z nimi dwa awanse z A klasy do okręgówki, z okręgówki do czwartej ligi. No i później jakoś się tak poukładało, że no nie było mnie aż tam. Później przejąłem tutaj juniorów starszych. Później znowu Radoszyce. No i teraz jestem w międzyczasie Kasztelana, którego teraz bardzo fajna atmosfera, wspaniali ludzie. No ale dostałem ofertę jak gdyby tutaj od Neptuna, a, że tak powiem, mam sentyment do nich, no to się zgodziłem.
Dlaczego Neptun?
Pół życia się kręci wokół tego klubu. No. I nie ukrywam, że ucieszyłem się, chociaż no, taka była pocieszka przez jak gdyby no kosztem jak gdyby drugiej osoby, tak? No najpierw trzeba kogoś zwolnić, dopiero kogoś zatrudnić. No, ja trenera Szpieg uważam za dobrego trenera. Jednakże no, taki jest los trenerów i <laughs> jesteś, a jutro cię nie ma. No i ja jak gdyby no, mam nadzieję, że tutaj pomogę, bo dostałem jak gdyby kredyt zaufania tutaj od zarządu i no zobaczymy, co to wyjdzie z tego.
Każdy ma szansę, każdy ma czystą kartę.
Póki co nie odchodzą i mam nadzieję, że tak będzie. No, czy tak będzie? No nie wiem. Ja będę przyglądał się chłopcom. Ja zapowiedziałem, że każdy ma nową kartę. Piszę dla siebie jak gdyby scenariusz tego, co tu będzie. Nikogo nie dyskryminuję.
No, każdy walczy o swoje, tak? Jest ich sporo, jak widać. Jeszcze tam nie ma chyba trzech. I ja podejmę decyzję, jak gdyby. Kto zostaje, kto nie. Mają robić to, mają słuchać, mają przede wszystkim ze sobą rozmawiać. Musimy zbudować atmosferę, jak gdyby powielając to, co było wcześniej i dokładając jak gdyby nową cegiełkę do tego, żeby było jeszcze lepiej.
O kadrze na nadchodzący sezon.
Jest za wcześnie, żeby na ten temat cokolwiek powiedzieć. Ja jak gdyby no, znam chłopaków, praktycznie 3/4 tutaj chłopaków znam, bo przyjeżdżałem na mecze, oglądałem, na derby chodziłem, no to ich znam, tak? Z niektórymi jeszcze grałem, ale no, to tak za wcześnie powiedzieć cokolwiek, tak? Na tą chwilę nie jestem w stanie.
Nowa piłkarska rzeczywistość w czasach epidemii, przygotowania i nowy sezon.
18-19 lipca, tak jest planowane przez Świętokrzyski Związek Piłki Nożnej, rozpoczęcie pierwszej kolejki w czwartej lidze. Czy to się uda, nie wiem, ale no, do tego terminu się będziemy szykować i będziemy pracować. Wiadomo, że to, co teraz było, cały ten wirus, ja traktuję jak gdyby przerwę międzyrundową, bo tak to należy potraktować. Mieli sporo wolnego, praktycznie większość nic nie robiła. No i jak gdyby musimy wrócić na te tory, co zostało wypracowane jak gdyby w zimę, tak? No trzeba dobrze zespół przygotować, żeby jak gdyby starczyło im prądu na całą rundę. Plus to, co zrobimy już później, mam nadzieję, w zimę, będzie procentować jak gdyby na resztę jak gdyby sezonu całego, tak?
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, plan jest taki, żeby już do samego startu rozgrywek trenować bez przerw.
No tak, dlatego już dzisiaj rozpoczęliśmy trening 19 i no, będziemy się przygotowywać do tego, żeby jak... Ja powiem tak, moim skromnym zdaniem chciałbym, żebyśmy zakończyli jak najwyżej, tak? No i będę robił wszystko ku temu, żeby tak było. Na pewno będę próbował tutaj wdrożyć kilka takich kosmetycznych zmian, w sensie takim, że no, bardziej trochę zmienię styl grania. Mam nadzieję, że mi się to uda. I no, będę oczekiwał efektów.